Witam, mam na imię Albert, mam dwadzieścia osiem lat i w połowie czerwca tego roku, dwa tysiące dwudziestego, zdiagnozowano u mnie wrzodziejące zapalenie jelita grubego. Lekarz postawił taką diagnozę po badaniu endoskopowym, a później badanie histopatologiczne potwierdziło, że mam wrzodziejące zapalenie jelita grubego. I właśnie od tamtej pory, gdzieś tak od, od około piętnastego czerwca, biorę Asamax i Pentasę, bo te dwa leki przypisał mi właśnie lekarz. Po tej diagnozie jakoś nie mogłem pogodzić się z tym, że mam chorobę autoimmunologiczną, ponieważ u mnie nikt w rodzinie nigdy nie cierpiał na tego typu schorzenia. I zacząłem dużo sz-, szukać informacji na ten temat, zacząłem dużo szukać różnych artykułów w internecie i tak dalej. No i na szczęście trafiłem na kanał na YouTubie doktora Marka Skoczylasa, na którym jest właśnie dużo filmików i dużo informacji na temat chorób autoagresji. No i oczywiście szczęśliwie trafiłem na filmy z, z protoko-, o, o protokole D L S, o, o, o całym leczeniu, które y, opracował pan Marek. I postanowiłem, że też podejmę się tego leczenia i y, zakupiłem protokół D L S oraz immunomodulin. Immunomodulin zacząłem brać w drugiej połowie sierpnia i po trzech, czterech tygodniach już poczułem znaczną różnicę. Objawy, a w moim przypadku były to no, bardzo częste wizyty w toalecie, gdzie pojawiało się no, dużo śluzu i krwi. Ci, którzy cierpią na te choroby, no to doskonale wiedzą, o co chodzi. Mm, Ale generalnie po tym, jak zacząłem brać właśnie immunomodulin, to z biegiem czasu wszystko zaczęło się normalizować. Wszystko dochodziło do normy. Maksymalnie, jak tylko to możliwe, dostosowałem się do zaleceń pana doktora Marka Skoczylasa i czułem naprawdę dużą, dużą różnicę. Zarówno po, po pierwszej fazie protokołu D L S, jak i po drugiej fazie.
Także no teraz jest początek listopada i no mam nadzieję, że po prostu na dniach będę mógł wejść w trzecią, w trzeci etap protokołu D L S, czyli etap stabilizacji. No i mam dużą nadzieję, że nie cofnie mi się ta choroba, że już no, na dłuższy moment odpuści i, i, i po prostu no, mam, mam taką nadzieję, że, że już będzie teraz wszystko dobrze. Także no, chciałbym po prostu wejść w trzeci etap, etap stabilizacji i, i że tak powiem, mieć to za sobą. Generalnie no, mogę wszystkim polecić leczenie metodą D L S, bo to naprawdę przynosi duże, duże rezultaty i po prostu człowiek czuje się znacznie lepiej po tym. Dziękuję.